Siema. Jakby się ktoś pytał, jak w starej Octavii wymienić nagrzewnicę. Octavia jeden, czyli mamy to samo co Golf cztery, Leon, Toledo, te sprawy. Powiem tak, roboty jest sporo. Nie nagrałem wszystkiego, bo, że tak powiem, sporo rzeczy robiłem tak na, na czuja. Ale zaraz powiem mniej więcej o co, o co w tym wszystkim chodzi. Więc tak, deskę wywalić, wiadomka, nie? Deska wywalona to jest tam w miarę szybka robota. Panel ze schowkiem najpierw i spod kierownicy. Potem tunel środkowy. No i deska tu zostaje na górze, to jest tam parę śrubek, nie? Jedno, co może być mniej intuicyjne, to że jest przykręcona o tutaj w tym miejscu, tutaj do tej poprzeczki poduszka powietrzna. I to jak się odkręci, to już wszystko odpada, nie? Cała deska się wyciąga elegancko. Trzeba tylko pamiętać o kabelku, który jest o, do czujnika na podszybiu. No, znaczy na podszybiu, w kratce wentylatora yy, nawiewu na szybę. O, teraz dobrze mówię, bo ja go kurwa zapomniałem i urwałem kabel. Zaraz muszę go przylutować. Trzeba po prostu tutaj, gdzie jest ta kratka, ją ze środka jest mała zaślepka. Poczekajcie, o. Tutaj jest ta zaślepeczka. Trzeba by to było wyjąć. <laughs> Kurwa, jedną ręką to nic nie zrobię. No, ale tak czy owak, o, tutaj mamy. O, i tam jest, o, tutaj jest gdzieś, o, tam jest pod spodem kosteczka, nie? To się da wyjąć normalnie do góry. Wsadzamy tutaj cienki śrubokręcik. Wyjmujemy, wypinamy kosteczkę, kosteczka zostaje w dole. O, tu mamy całą dechę. O, tu są właśnie te dwie śruby od poduszki, o których mówiłem. A tak to jest tu parę śrubek dosłownie naokoło. Wiadomo, zegary. Kratkę jedną sobie wyjąłem, tak sobie wyjąłem, bo wyjąłem, o, mamy yy, tunel, pierdóły, plastiki, chuje muje, dzikie węże. Yy, potem tabelka środkowa, nie? Odkręcamy oczywiście kierownicę. Kierownica cała leży. Jest jed-, dwie śruby są od dołu i jedna śruba jest głębiej. Mm. Zobaczymy, czy tam ją będzie widać. No, tam mniej więcej widać dziurkę po tej śrubie. Tą śrubę też odpinamy, odkręcamy. I te dwie śruby tutaj i kierownica nam spada w dół, nie? Tutaj wiązka jest przykręcona do niej, o tutaj i tam z drugiej strony. Wszystko robimy Torxem dwadzieścia pięć i kilka śrubek na Torxa trzydzieści. I klucz trzynastka do tej właśnie belki. I belka jest przykręcona teraz tak. Tutaj mamy z boku tu dwie śruby, tam symetrycznie tak samo. Tutaj jest poprzeczka do dołu. O ta.
I zaczynają się schody w tym momencie, bo jest jedna śruba. O! Tam jest ta dziura. Żeby tą śrubę wykręcić, trzeba robić rozpierdol pod maską. Wywalamy pod szybie wycieraczki. Musimy wywalić mechanizm od wycieraczek, bo o, tam leży ta śruba. To jest ta śruba, która trzyma belkę. Więc trzeba to wszystko wypierdolić. Wyjąć cały mechanizm wycieraczek. To już mam ładnie wysprzątane w miarę. I wtedy dopiero tam się dostajemy do tamtej śruby. Jak już tamtą śrubę wykręcimy, to cała belka, tam wiadomo, kabelki sobie odpinamy, żeby było wygodniej i belka nam cała wychodzi, cała ta metalowa. Potem, ale nie, zanim tą belkę wyciągniemy, musimy jeszcze wypiąć oto to. Ten element, on jest z przodu nagrzewnicy, znaczy całego zespołu nagrzewnicy. On jest montowany, o, do tego tutaj. Jest przykręcony jedna śrubka, tu druga śrubka, potem tutaj od góry jest zatrzask. Musimy go tam złapać, delikatnie odciągnąć, opuścić w dół i to nam wychodzi. Wtedy ta belka się odsuwa, odpinamy, tu mamy z nawiewu na szybę. Tam wsadzone, o, a tam w tej dziurze powinna siedzieć nagrzewnica. I jak mówię, podpinamy sobie wiązkę, bo wiązka jest przypięta tutaj w paru miejscach do, te, do tej belki. Jak to odepniemy, to mówię, belka nam sobie o tutaj wyleci, tam jeszcze cała wiązka, tam nic nie rozpinałem. Nic nie trzeba, nic nie trzeba tam pruć. Tylko wiadomo, to jest, tak, to mamy tutaj od nawiewów te dwie kostki. Tutaj mamy radio, pierdóły, yy, podpięcie do panelu klimatronika, bo to jest wersja z klimatronikiem, jak coś. To nie jest na linki, tylko na klimatronik. Na linki prawdopodobnie panel trzeba by było zostawić tutaj, żeby nie rozpinać linek, żeby potem się nie pierdolić z podpinaniem tego wszystkiego. Tu wiadomo, kable są ponaciągane, ale wszystko, wszystko żyje, nic się nie rozpadło. I teraz, żeby wyjąć nagrzewnicę, trzeba to wszystko poluzować. Jak to poluzować? Tu są też dobre jaja. Mamy dwie śruby, znaczy tak, mamy dwie śruby tutaj. Zdejmujemy, o, ten plasticzek, który nam osłania zawór rozprężny od klimy tutaj i tu mamy dwie nakrętki na dziesiątkę. Tam widać to, widać to. Mówię, w tym miejscu, tam z dołu i z góry jest jeden i drugi. To są dwie śrubki. I teraz, o, tutaj mamy podpięcie do nagrzewnicy. O, i widzicie, to takie dwie klapeczki jakby w tym, w, w wygłuszeniu. Je odchylamy i tam mamy dwie śrubki następne. O, jedna i druga.
To, to odkręcamy i wtedy naszarpanego luzujemy, luzujemy, luzujemy i, roz, i, i to nam się wszystko wysuwa, bo to się trzyma tylko na tych śrubkach. Ale trzeba się kurwa nawyginać strasznie. Da się to zrobić bez odpięcia klimy. Gdyby najlepiej byłoby wyrzucić yy, chłodniczkę od klimy i tam sobie odkręcić to wszystko tam przy, o, przy podpięciu węży od klimy, nie? Tam gdyby było to odkręcone, wszystko nam wyjdzie do tyłu, jest fajnie, nie? Z tej strony też mam wykręcony, wykręconą obudowę filtra, bo ona tak jakby wchodzi w obudowę wentylatora, więc jeżeli bym tego nie poluzował, to nie mam jak tam podejść, nie? Nie mam wtedy jak tam, po, nie odsunę, znaczy się, całego zespołu nagrzewnicy. A tutaj to mi się naciąga na tych rurkach, nie? Nic mi się nie rozszczelniło, nic mi nie pękło, wszystko działa. Klima nie strzeliła na szczęście, bo już się bałem, że będę musiał odkręcać chłodniczkę od klimy, spuścić gaz, nie? Ale daje się bez, także da się to zrobić. Chujowa robota nieprzyjemna, ale się da zrobić. Także teraz mówię, tam trzeba to strasznie mocno naciągnąć, ale tak mówię, na spokojnie, raz z jednej, raz z drugiej strony i da się wyjąć tą nagrzewnicę. Bo ona jest po prostu, o, tutaj jest, w tej dziurze, wsunięta w dół i tyle, nie? Trzeba ją teraz będzie znowu odciągnąć to wszystko, wsunąć w dół i zmontować, wstawić tam. Jak już wstawię tam, no to cztery nakrętki z tamtej strony, podłączam parę kabelków, belka, potem reszta tutaj na grzewnicy, przylutować tą kostkę, którą urwałem. No i zakładanie deski. Moment, chwila, panie. Że tak powiem, nie wiem ile mi to zajęło. No zajęło mi to trochę, bo tak mówię, troszeczkę błądziłem w tym, w tym rozkręcaniu i nie wiedziałem, czego szukam w ogóle. Ale tu już teraz będziecie mniej więcej wiedzieć. Także o, tak gruz jest zdekompletowany. Jak ktoś będzie zaczynał, to powodzenia życzę. Na razie.